Pura vida, witajcie w pięknej Kostaryce. Dzisiaj widziałem komentarz i tak przeglądam wszystkie komentarze, jakbym odpisywał. Zajęłoby mi to kilka lat pracy. Więc odpisuję sporadycznie, ale chcę, żebyście wiedzieli, że doceniam wszystkie komentarze. Przeglądam je. I dzisiaj wpadł mi taki jeden w oko, gdzie koleś się pyta, dlaczego ja proszę o łapki w górę, o subskrypcje i tak dalej. I wytłumaczę wam, o co chodzi z tym wszystkim. Dlaczego ja to robię, dlaczego robię to, co robię, dlaczego mam ten kanał tu na YouTubie, dlaczego jestem w miarę aktywny na Instagramie. Chodzi mi wyłącznie o jedną rzecz. O inspirację. Bo inspiracja jest najbardziej niedocenioną rzeczą na świecie. I od inspiracji się wszystko zaczyna. Inspiracja to jest takim katalizatorem do działania, do zmian. I ludzie typu Gary Vee, Elon Musk, oni mnie inspirują i przez nich działam na wyższych obrotach. Dzięki nim nie poddaję się. Dzięki nim zmieniło moje się spojrzenie na ten świat. I ja sobie uświadomiłem, że ja mam odpowiedzialność w tym naszym kraju, żeby spróbować zainspirować jak największą liczbę osób. Tyle. A żeby to zrobić, potrzebuję większy zasięg, żebym nie tracił czasu gadając do telefonu <laughs> teraz jak tak. Bo uwierzcie mi, łatwiej jest mi nie robić tego. Łatwiej jest mi po prostu żyć w spokoju, unikać tej krytyki, wystawiania się. <clears throat> Dlatego to robię, dlatego zawsze proszę, hej, dajcie łapkę w górę. To jest jedno kliknięcie albo dotknięcie ekranu na telefonie, nic was nie kosztuje. I trzeba myśleć w takich kategoriach, przynajmniej ja tak myślę, że kurde no, powiedzmy, że ja zainspiruję 1000 osób w 2019, a te osoby później zainspirują jeszcze 100 innych osób, każda z nich. Nagle mamy 100 tysięcy zainspirowanych osób. To nie chodzi tylko o to, do kogo ja docieram, tylko ci ludzie, do których dotarłem, do kogo oni później docierają. Wiecie, o co chodzi. I w ten sposób, z tym zasięgiem, możemy zmienić ten nasz kraj na pozytywniejszy, na taki, gdzie ludzie wierzą, że można zbudować piękne rzeczy, wykorzystać ten zmarnowany talent polski, wyjść na na rynki międzynarodowe, globalnie bardziej myśleć, bardziej być tolerancyjni. I o to chodzi, że inspiracja jest najbardziej niedocenioną rzeczą na świecie. Jest jedną z najważniejszych. Więc na tym kanale nie będę wam niczego wciskał, jak na innych kanałach YouTube'owych, gdzie ludzie zarabiają na tym. Ja to robię dla inspiracji, bo ja wiem, że z czasem to wszystko się opłaci. Że warto poświęcić tego czasu trochę. Postarać się zmienić coś, co ludzie wmawiają mi jest niemożliwe, żeby to zmienić. Kurde, ktoś musi zacząć, prawda? I z waszą pomocą, z waszymi łapkami, komentarzami, dzieleniem się tym kanałem, czy filmami, które myślicie, że mogą pomóc komuś, zwiększamy ten zasięg i zwiększamy efekt tej inspiracji. Tylko o to mi chodzi, nic więcej. Więc jak mówię, że podcasta uruchomię, jak będzie 100 tysięcy subscribers, to nie po to, że zależy mi na tych subscribers, na tych liczbach, tylko zależy mi na efekcie tej inspiracji, na efekcie mojej pracy. No, ja nie jestem youtuberem, nigdy nie będę, nie chcę żyć publicznie, nie zależy mi na fejmie. Ja mam bardzo dobrze teraz w życiu. Mam poukładane w głowie, w ciele, w biznesie. Jeden z moich celów, odpowiedzialność bardziej bym powiedział, to jest właśnie dzieleniem się tym moim doświadczeniem, bo widzę, że jak bardzo to jest potrzebne. Jakbyście zobaczyli, to jest, powiedziałbym, dziesiątki tysięcy wiadomości, jakie ja w ostatnich latach dostałem, to czuć, że jest poziom beznadziei w naszym kraju jest bardzo wysoki. I ludzie potrzebują tego światła na końcu tunelu, żeby mieć tą wiarę i wiedzieć, że tak jak ja zaczynałem, myślałem, że jestem idiotą, że nawet próbuję zbudować firmę w Polsce. Bo nie było dowodu na to, że się, kurde, że się da. Ludzie po prostu potrzebują trochę nadziei, trochę inspiracji, żeby przetrwać przez te najtrudniejsze chwile. Jeśli ja mogę być w jakimś stopniu tą osobą dla was, czy kogoś, kto to teraz ogląda, no to zajebiście. To jest dla mnie sukces, jeśli to dotrze nawet do jednej osoby i zmieni jej życie. A widzę po komentarzach i po wiadomościach, że <sighs> Do wielu, wielu osób to dociera, no i to jest wzruszające, naprawdę. Dziękuję wam za wsparcie, za pozytywną energię. Działajmy razem, lećmy po swoje, nie bójmy się być sobą i kurde, będzie tylko lepiej. Kocham was. Lecimy po swoje, ja na siłkę. Miłego poniedziałku. Pozdrawiam.